Dzisiaj niebieski tor przeszkód. No nie. Tu się zaczyna od początku, więc będę miała ciężko. Bo jak spadniesz z jednej przeszkody, to jesteś na samym początku, więc nie chcę spadać. A to się tak fajnie kręci dziwnie. Fajnie, dziwnie. Uj. Tu. Ogólnie miałam wczoraj nagrać wam shortsa z drugiego pociągu, ale nie chciałam, wiecie dlaczego? Bo nie było miejsc, musiałam siedzieć sobie na ziemi. Więc no, ciągle to szło, więc bałam się, że opuszczę po prostu telefon. Więc za to dzisiaj będzie film po prostu z tego. Chyba parę części. Tak, parę części. Ogólnie no nie chce mi się nagrywać, no ale jakby muszę. Ogólnie sam raz hejta. Ale nie w jakie normalnie. Ma jeszcze sobie ogólnie coś takiego w twarz. Ale gówno. Jak będziecie tak pisać, to będę wam po prostu odpisywać. Nie, że weź tak nie pisz, tylko ty jesteś gówno. Więc nie wiem, czy wolicie pisać i żebym wam tak odpisała, czy nie pisać, no i żeby było wszystko git. Jak? No matko, to mi się... No nie, aha, to jednak nie, tutaj zostaje, to git, fajnie. Tu nawet może być, jak tak zostaje. Ale nie wiem, co mam gadać, więc nie będę gadać. Ogólnie Milo, jak to oglądasz, to chcę część włamywacz. Kocham tą część. Ogólnie wy jak oglądacie mnie, to możecie napisać, czy woleliście część włamywacz, czy część Squid Game. Bo jest nowa część Squid Game. Ale ja nie no, znaczy lubię, ogólnie wszystkie filmy lubię, no ale włamywacz kocham. Wszystkie lubię, włamywacz kocham. Mówię, jakby był ostatni film z włamywacz, ale to po prostu Maja robiła prank na Milanie. Oni ciągle sobie robią pranki. Wkurzałem się i to bardzo często. Akurat Milo Maję wkurza. O, mam mniej niż 20%, więc za chwilę będę kończyć. Tak to trwa 3 minuty. Chyba wrzucę to jako short, bo mi się już rozładowuje telefon, więc pa!